Z tej strony Królik 77, a oto drugi odcinek mojej serii z Regi.
Siema.
Tak, jest noc. Od ostatniego razu nic się nie zmieniło, ponieważ idę do mgłej.
Aha.
Nic się nie zmieniło, bo nie graliśmy dużo.
A, zombie!
No, nie weszli. Trochę masz lagi chyba.
No. Ja mam cholerne lagi. Poczekaj.
Nagrywasz czy co?
No. Wyłączę wszystko może. Nie wiem.
Pod ostatnim filmikiem było nawet dość sporo wyświetleń.
No. Przynajmniej u ciebie.
No, u ciebie na pewno nie.
Spadaj. Mam więcej widzów od ciebie.
Chyba nam się domek nie zapisał.
Pieprzysz. Ej, ty zażartujesz, nie?
Ja nie żartuję sobie.
Cholera. Trzeba zrobić nowy.
Nowy domek budujemy.
Ja. Cholera jasna, no nie.
Ale materiały się wszystkie zapisały.
Czyli taki jakby Bóg bardziej. Dobra, ja będę kopał. Znaczy... Drewno w sensie. Yeah, to jest to, co kopię. Znaczy, to, co lubię. Ej, to ty może lepiej mnie chroń, co? Wód. Mam woda. Tak. A jeszcze co do mnie, to ja będę teraz jeszcze nagrywał serię. Tylko nie wiem z czego. Nie wiem, jutro albo pojutrze jadę z moim tatą.
O!
Co ty robisz? Nie pomogę ci. Jadę z moim tatą i kupię jakąś grę, nie wiem jaką. Myślałem nad Borderlandsem, ale myślę, że będę miał dość takie wielkie lagi, więc... Jak będę nagrywał, więc wolę tego nie kupować, bo to będzie głównie pod nagrywanie, tak? Gra swoją drogą, ale pod nagrywanie chcę to też zrobić dość w dużej mierze. Bij. Po co shurikeny marnujesz?
Ja to się kupić.
No kupić, ale po co kupować, jak można mieć? Za darmo. Dobra, tu kopię, kurde.
Bo ja mam lagi, nie wiem.
Nie, no ja mam lagi. Dobra, ej. Ale ten odcinek będzie miał, nie wiem, z 5 minut. Okej?
Ja będę mieć pół godziny taki.
Spoko.
O, grzybek. Właśnie, ej, z tymi grzybkami coś się robiło, nie?
No się jadło.
Ale nie, miksturki jakieś.
No miksturki też.
Dobra, że mam 3 minuty, to jeszcze 2 minutki będę kończył to. Nie chcę mieć jakiegoś długiego odcinka. 3 minuty 19 sekund. Szczerze mówiąc, to trochę nudny się wydaje, to...
A tak, chciałby się wydaje nuda. Tylko drewno kopię, ja tu przebić się, kurwa.
No dobra.
I
Teraz ja idę. Tylko że ja mam lagi. <laughs> Teraz tylko drewno. O, tutaj. Ja go z tego mieczyka zaciukam go. Masz, a masz, widzisz, że jest...
Łek.
Aaaa! Dobra. Haha, dostał w dupę. Ja też jeszcze, a ja bardziej, jeszcze bardziej. Aha. Dobra, ja kopię dalej. Znaczy, no, uda. Kopię drewno. Jestem zajebisty, bo kopię drewno. Lola by tak trzeba było nagrać.
Daj pięćkę, bo wtedy ten.
No, ale mi się teraz źle tak ścięło.
Daj mi potem tego uda.
Nie.
To buduję chatę.
Nie. Nie. Nie no, pewnie. Ten zombie, ja go zaciukam, zostaw go. Haha. Copper coinsy dla mnie. Dobra, ej, ja będę kończył, bo 5 minut. Nie chcę dłużej tego robić. Tak więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Cześć!
Tak, ja nie kończę.